Dziennik, ja cię.
Tradycyjnie już mamy awarię. I przepraszając za awarię, zapraszamy Państwa wszystkich tutaj na rynek zduński, realizując hasło ludziom dobrej roboty, rozrywka i humor, chcieliśmy zaprezentować Państwu artystyczny program. Ale to za chwilę, ponieważ zniknięcie tych parówek spowodowało niemały zamęt, to fakt. Był to jednak zamęt grubymi nićmi szyty i wiemy lep jakiej propagandy kryje się za tymi nićmi.
Dlatego też te zniknięte parówki zewrą jeszcze bardziej nasze szeregi i pomimo utrudnień nie pozwolą, by nasz honorowy gość, jadący do nas z Krakowa swoją super szybką syrenką, nie dotarł na dzisiejsze uroczystości. Do czasu przyjazdu pani Krystyny musimy przenieść się w klimat Barei. Prosimy muzykę.
BHP, cena to BHP. BHP, cena to BHP. Zmieniają się na świecie zwyczaje oraz mody. Tym trudniej żyć kobiecie, im więcej ma swobody. Sięgają po zajęcia, co męską były sprawą. Czy wdzięk jest i z perfenkiem się kojarzy, z makijażem zaś na twarzy smak. Czy dziewczynie przy maszynie jest do twarzy, czy ktoś serce swe w fryzjerce oddać chce?
Kopalni i tyle najbardziej mi tego potrzeba. Nie mam sobie równych, mogę śmiało przysiąc, że i pod ziemią mam kamratów tysiąc. Chociaż twierdzą, że mechanik do górnika ani ani. A co by tak było, gdyby wszystkie się popsuły tryby, bez ślusarza przy naprawie ani rusz. Każdą śrubkę ma w pamięci, tu odkręci, tam dokręci, pannie w głowie ten
Chemia, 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 urodzajem nam się ziemia zazielenia.
Proszę Państwa, pozwólcie, że powitam zebranych tradycyjnym dzień dobry i przystąpię do rzeczy i z tej właśnie okazji, bo 1 maja jest przecież okazją, aby mieszkańcom miasta Róż, ludziom dobrej roboty, bo są nimi przecież, przedstawić nasz artystyczny program. Szanowni Państwo, jesteśmy dziś świadkami narodzin nowej świeckiej tradycji. Rok temu miała miejsce pierwsza majówka z Bareją w Kutnie, podczas to której znakomity gość Stanisław Tym dokonał uroczystego otwarcia nowo powstałej ulicy Stanisława Barei oraz na naszych oczach powstało osiedle przyszłości. Lecz życie nie stoi w miejscu. Stawia przed nami coraz to nowe zadania, nowe cele. To też zaistniała żywotna potrzeba powstania monumentu na miarę naszych możliwości. Co my robimy tym pomnikiem? My otwieramy oczy niedowiarkom. Mówimy, patrzcie, to jest nasze, przez nas wykonane i to nie jest nasze ostatnie słowo. I nikt nie ma prawa się przyczepić, bo to jest pomnik społeczny w oparciu o szereg instytucji, który sobie zardzewieje do jesieni na świeżym powietrzu. I co się wtedy zrobi? Puści się tu róże, bo prawdziwy kapitał tego miasta zbija się na różanych inwestycjach. Znakomitą aktorkę filmową i teatralną, niezapomnianą odtwórczynię roli ukochanej Misia Rysia do uroczystego odsłonięcia niezasłoniętego pomnika róży.
Mam nadzieję, że ja sprostam zadaniu.
Oj, myślę, że na pewno. Zapraszamy na podest. Pozwoli pani.
O, nie, sama.
Jednocześnie informujemy, że w związku z wystawą plakatu PRL-u Centrum Teatru Muzyki, Tańca i wszystkiego będzie nieczynne aż do odwołania. Za powstałe niedogodności uprzejmie przepraszamy. Niniejszym prosimy dostojnego gościa o wzniecenie ognia, który to symbolicznie otworzy nowy etap historii naszego miasta, miasta Róż.
Parafrazując tytuł znakomitej komedii, nie ma róży bez ognia, nie ma Kutna bez... Brawo! Jako że Kutno jest miastem róż, pani Krystyna otrzymała od nas goździki.
Bardzo dziękuję Państwu za przywitanie mnie, a w ogóle za zaproszenie mnie. I że mogę przeżyć z Wami swoje takie no, bardzo miłe wspomnienia, jakie mam z czasu, kiedy w tym filmie grałam. No, byłam dużo młodsza.
Ale tego wcale nie widać.
A no, ja wiedziałam, że pan będzie musiał tak powiedzieć.
A ja nie muszę, po prostu czas się dla pani zatrzymał. Ja przyznam się, wczoraj oglądałem film i nie widzę różnicy.
Wow, no to dziękuję.
Ogromne brawa dla pani Krystyny. Wszystkie osoby chętne zapraszamy na spotkanie, które odbędzie się tutaj w Centrum Teatru Muzyki i Tańca z panią Krystyną.
Oj, przepraszam.
Już za chwil parę. Jeżeli ktoś jest chętny, oczywiście proszę. Prosimy panią Krystynę. Na spotkanie. To pozwoli pani, że ja odprowadzę. Pozwoli pani, że ramienie. Chwila dla fotoreporterów. Drodzy Państwo, to jeszcze nie koniec. Ja chciałbym przypomnieć, że dzisiaj wieczorem o godzinie bodajże 23 pani Krystyna będzie grała swój monodram. Zapraszamy Państwa gorąco na ten monodram. Są jeszcze bilety, także radzę się pośpieszyć, bo bilety rozchodzą się jak świeże bułeczki.
Dziękuję.
Ta mała obsuwa czasowa, bardzo przepraszamy, ale to naprawdę wypadek losowy. Mamy piękne autostrady, więc i tak udało się bardzo szybko przyjechać pani.
No, jechałam między 160 i 180 całą drogę. I widziałam niestety, jak widziałam taki i boję się, że mnie sfotografowali.
Myślę, że czas jest.
I problem, jak ja wyszłam, bo byłam nieumalowana. Bardzo mi się to nie podoba.
Ale możliwość Photoshopa jest teraz taka, że na pewno wyretuszują też to zdjęcie, żeby wszystko było dobrze.
Tata był w pierwszej kampanii i jak poszedł na wojnę no, w 1939, to dopiero wrócił do Polski, znaczy i to tylko z wizytą, żeby zobaczyć swoją matkę, W 58, więc 19 lat nie widział się z matką, 19 lat nie był w Polsce, ale wtedy jeszcze nie mógł przyjechać, bo żołnierze, którzy byli, prawda, te lata wojny za granicą, byli bardzo źle widziani. Tam urodziłam, no to wpisali Christine, co jest oczywiście Krystyna po angielsku. No ale się nazywałam Christine, znaczy nawet zmieniłam, nazywałam się Christina, bo uważałam, że to jest ładniejsze, bo jest Christine albo Krystyna. No i <laughs> było dosyć śmiesznie, bo Anglicy mieli zupełną fobię wtedy na temat cudzoziemców. Ale wtedy, jak los chciał, i to był wszystko też naprawdę seria przypadków, znalazłam się w Polsce i miałam grać w Barwach ochronnych. I ponieważ Zanussi wtedy był naprawdę jedynym reżyserem oprócz Wajdy, który był naprawdę znany na zachodzie, ja sobie pomyślałam, no Boże, jak powiedzmy jego film trafi na jakiś festiwal, no to niech ja będę tą Christina Poole, prawda, no bo moja kariera jest tam. Pewnego dnia patrzę do gazety i jest napisane Christina Poole, myślnik Podleski. I to mnie okropnie wkurzyło, ponieważ myśmy w Anglii bardzo się starali, żeby Anglicy zrozumieli, że kobiety są podleska, a mężczyźni są podleski, a jako cała rodzina jesteśmy podlescy, co już było dla nich za dużo. Ale ktoś mnie tu wymyślił, że ponieważ przyjechałam z Londynu, że ja muszę się nazywać Podleski.
Już zjedli watę cukrową, pączki, wypili wodę, są gotowi. Jesteście? Oj, coś nie słyszę. Zapraszam Państwa tutaj troszeczkę bliżej, można podejść. Gotowi? Czy jest pierwsza osoba? Jest czy nie? Jest. Jest. Podejdź tutaj do nas, chodź. Zniżymy ci mikrofon. Czy do ręki chcesz mikrofon? Do ręki.
Chociaż to zdarzenie przeżył każdy. Najtrudniejszy pierwszy krok, przy drugim już łatwiej jest. Najtrudniejszy pierwszy krok. Dość, czekasz, aż nadejdzie nowy maj. Hej, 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 przyjdzie z nim ktoś inny, całkiem inny ktoś. I znowu wszystko jest raj. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Najtrudniejszy pierwszy krok.
Ogromne brawa, jeszcze raz dla...
Zimne oczy masz każdego dnia, diabeł nie odgadnie, co w nich schowasz ładnie. Przez zielony staw przeleciał wiatr, po rozległej toni, fala fale goni, w stawie zimna woda. Trochę będzie szkoda.
Kiedy człowiek jest w podłym nastroju, że o ścianę wprost waliłby łbem. Kiedy nie masz już chwili spokoju, to najlepsze lekarstwo jest ten. Raz koniaczek, raz buziaczek, a więc życie pomału ma to. Śmiech beztroski, humor boski i wokoło dzwoniło szło. Niech się kręci bez pamięci, cały świat nie wybije do dna. Bo koniaczek raz i buziaczek raz i to samo na nowo raz dwa. Bo koniaczek raz i buziaczek raz i to samo na nowo raz dwa. Gdy po latach zbieleje ci głowa i gdy pierek lub sok będziesz pić, sentymentem powrócą znów słowa, które młodością przypomną ci.
Każdy człowiek ma felerę, każdy musi mieć. Pan szanowny wie, że to nie bajki. Jeden kocha filozofię, drugi kocha płeć. Ja mam także swoje zachciewajki. Ja lubię jeść, ja kocham jeść. Na galarety, na kotlety wołam cześć. Tak był mój los. Z tej piosenki to wynika taki morał, że jeszcze poczuję sok. To mnie się zdaje, że wygrałem główny los. Ja lubię jeść, ja kocham jeść. Czy to sałatka, czy wątróbka, czy też śledź.
Radosnym miastem, uśmiechniętym. Na pewno znacie jakieś dowcipy. A już ta starsza młodzież to już na pewno.
Pamięć dobra, ale krótka.
Jaś pyta kolegę, gdzie spędziłeś ferie? Pierwszy tydzień w górach, a drugi w gipsie.
Brawo. Nie życzymy nikomu, żeby wylądował w gipsie. Oj, zrywa nam się wiatr. Jest? Tak, zapraszamy. Wszystkich zapraszamy. Proszę, młoda damo, jak masz na imię?
Marta.
Marta teraz opowie dla Państwa dowcip.
Idą trzy mrówki przez pustynię. I jest tabliczka z napisem: nie pij tej wody, bo będziesz cały czas mówił tak. Jedna mrówka pije tą wodę. Druga mrówka idzie i jest na tym jeziorze napisane: nie pij tej wody, bo będziesz ciągle mówić patelnią w łeb. Idzie trzecia mrówka na pustyni i widzi jezioro. Nie pij tej wody, bo będziesz ciągle mówił 100 lat. Przychodzi policjant i mówi: zabiliście kogoś? Pierwsza mrówka tak. A czym? Patelnią w łeb. A ile chcecie być w więzieniu? 100 lat, 100 lat.
100 lat, 100 lat. Drodzy Państwo, mamy kolejnych uczestników? Tak, oj, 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 mamy uczestników, proszę.
Dzieci, babcia mówi 100. Wychodzi telewizja i mówi, ale to dziwne. Wnusiu przychodzi i mówi, babciu, co ty zrobiłaś? A babcia mówi, skarpetki na drutach.
Brawo, brawo. Czy jest jeszcze jakiś ochotnik? Ktoś odważny? Tak? Dobrze, drodzy Państwo, jury się naradza już. A jest jeszcze jeden, tak? Pozwolimy czy pozwolimy? Dobrze, proszę.
Taki najkrótszy żart PRL-u, gdy kasjerka w sklepie pyta, co podać.
Brawo, brawo. Możemy jeszcze jedną uczestniczkę? Jeszcze jedną, proszę, chodź, chodź, szybko opowiesz, chodź.
Przychodzi baba do lekarza z książką na głowie. Co pani dolega? Facebook.
<laughs> No tak, no tak. Tak, jeszcze jeden, tak? No dobrze, dobrze, ostatni, proszę.
Puk, puk, kto tam? Harcerze, nie wierzę. Otwieraj, chamie, orło nie kłamie.
Orma nie kłamie. Państwo tego teraz nie widzą, oni obradują. Spróbujemy podsłuchać. W końcu w PRL-u też tam. Cii.
Pogubiłem resztki słów Zdąży nigdy niedzieli, zapomnieć zdąży już.
Nie, spokojnie.
Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz. I skończy się ten bal nadziei, iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas. Jak niepotrzebna łza. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz. I skończy się ten bal nadziei, iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz. I skończy się ten bal nadziei, iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas. Jak niepotrzebna łza. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz. I skończy się.
Obiecującego twórcy Jana Oborniaka. A. Szum morza. B. Krzyk ciszy. C. Cichy krzyk.
Odpowiedź B.
Odpowiedź B. Krzyk ciszy. Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź. I poprosimy dziesiątkę, dobrze. W piosence tytułowej w filmie Zmiennicy co być musi za zakrętem? A. Dziura. B. Prosta. C. Coś.
Coś.
Brawo! To jest prawidłowa odpowiedź. Zespół pierwszy. Kolejne pytanie. Jedenastka, dobrze. Dokończ tytuł filmu Barei Żona dla... Odpowiedź A. Amerykanina. B. Australijczyka. C. Włocha.
Australijczyka.
Brawo, odpowiedź B. Australijczyka. Żona dla Australijczyka.
Pytanie 12.
Pytanie 12. Według słów piosenki śpiewanej przez Lusię nie ma róży bez A. Kolców, B. Ognia, C. Dymu, D. Miłości.
Miłości.
No niestety tak, brawo! Już myślałem, że tutaj Państwa wrobię, ale nie. Za dużo tych kartek, za dużo pytań. Stres, ja się stresuję za Państwa. Dokończ tytuł filmu. Dziękuję. Co mi zrobisz, jak mnie? Odpowiedź A. Trafisz. B. Znajdziesz. C. Złapiesz.
Złapiesz.
Brawo! Prawidłowa odpowiedź.
16.
16.
Pytania są tendencyjne. Przepraszam Państwa bardzo. Druga majówka z Bareją. No powiedzmy, że po godzinie 24 będę mógł powiedzieć, ale skoro Państwo, część Państwa już idzie. Drugą majówkę z Bareją uważam za zamkniętą. Dziękuję, do zobaczenia za rok.